Witajcie, widzowie, w kolejnym filmie z Minecrafta. W tym filmie będę szukał miasta Deep Dark, Ancient City. Mam nadzieję, że uda mi się go znaleźć. Tutaj jestem w cave'ie, tutaj lawa jest. Ale mi lawa niepotrzebna. Żeby nie spaść. RIP 30 level chyba niestety. No na pewno, bo już zginąłem. Niestety. No przynajmniej wiem, gdzie jestem, więc zaraz tam przejdę się i itemki zdobędę z powrotem. Sobie to odzyskam. Tylko wezmę sobie wiaderko, żeby jakoś mieć tam wejść. Muszę je zrobić, bo chyba nie mam. No właśnie nie mam, muszę zrobić. Dobra, już tutaj jestem. Teraz tylko muszę tam zejść. Żeby nie zginąć. O, są tu moje itemy wszędzie rozsypane. Mam nadzieję, że nic do lawy nie wpadło. Dobra. Jeszcze tutaj jest coś. Pamiętam, kurde, tego skrótu klawiszowego, który podświetla jakby te itemy, co leżą, więc nie aktywuję sobie go. W ogóle, jak widzu oglądasz, to ci polecam wejść na mój serwer Discord, dołączyć i zostać. No fajny bardzo serwer Discord, możesz sobie pogadać z innymi. Wystarczy, że sobie wejdziesz w opis tego filmu i tam jak wchodzisz w opis, to po prostu klikasz taki niebieski link i cię przenosi od razu na serwer. Jeśli nie masz konta Discord, no, a w co wątpię, no to musisz sobie stworzyć. Jak już stworzysz, no to jesteś na serwerze i jest fajnie. Tutaj squidy pozginały, widać, niestety. W ogóle to jakieś takie stare cave'y, tak? Tak to wygląda, jak stare cave'y sprzed 1.18. No, złoto sobie wezmę. Chyba już nic nie będzie, no, nic nie ma. Ale się wkopę niżej. W poszukiwaniu Deep Dark City. Tam Ancient City. Żelazo tutaj jest, to ja wezmę.
No niestety mi się ale wpadło do lawy. Niestety wpadłem do lawy. Ale ja jednak przeżyłem. Na szczęście. Tak jest zawsze, że jak się kopie pod siebie, to się wpadnie do tej lawy, no niestety. No i skoro że tu jest skarb, to już to może być w okolicy miasta Deep Dark. Zobaczy się. Co ona sobie wezmę? Czemu by nie? Przyda mi się może. W ogóle mam w planach tak przez rok szkolny, aż do ferii zimowych, bo w ferii zimowych będę mieć więcej czasu i oczywiście też wakacje. W ogóle znalazłem Ancient City. Przez rok szkolny filmy z Minecrafta będą co tydzień, ale od czasu do czasu między tymi filmami będą wlatywać jakieś inne filmy, na przykład poradnik zwrócić uwagę na informatyczne, czy coś innego śmiesznego, na przykład jakieś shorty też może wlecą. A filmy z Minecrafta będą co tydzień, nie wiem, może w sobotę, no w sobotę będzie git o 18:00 i jak właśnie będą wakacje, no to wszystko z powrotem wróci do jednego filmu, nie, no, jednego filmu co 3 dni, co 3 dni filmy, no. Mam nadzieję, że to jest dobry pomysł. Będę mieć więcej czasu. Też filmy mogą być wtedy lepsze. Lepszy montaż, bo będę miał więcej czasu po prostu. Dobra, na szczęście jestem inteligentny i wiem, że biegając po wełnie się nie wydziela hałasu, ale niestety zapomniałem ją wziąć, więc będę musiał w inny sposób unikać shrikerów i żeby nie przywołać sobie Wardena i ogólnie jakbym miał właśnie wełnę, no to wtedy byłoby lepiej, bo bym mógł je po prostu zabudować. A tutaj właśnie znalazłem diamenty. Ciekawe ile, o, dużo ich jest. I jeszcze więcej jest ich. Ile tutaj będzie miał? To jakiś rekord chyba. 14 diamentów normalnie S. Tego co się ja nie spodziewałem. Te nietoperze mi Wardena nie przyzwały przypadkiem.
Tutaj nic nie ma. Będę sobie tutaj na pasek, żeby wiedzieć, widzicie, ile ich mam. Tutaj skrzynka jest, zobaczymy, co w środku. Oczywiście nic ciekawego, ale wezmę sobie fragment dysku. Tutaj gdzieś może jakieś skrzynki będą, nie wiem. Chyba się coś zbugowało w generatorze, nie wiem. Jest arena. Chyba by lepiej go nie aktywować. Tutaj szukam, gdzie są jakieś skrzynki, bo by się przydało coś zdobyć. Ale może chyba tutaj gdzieś będzie coś. W ogóle grałem na peacefulu, zapomniałem. Będzie easy włączone. Tutaj jest ich aż dwa, no kurde, no jakbym miał wełnę. Mogłem w sumie wziąć z tego, co się tu generuje, no jako że no nie zrobię tego, bo ja nagrywam głos jakby po filmie, więc no. W ogóle 135 dzień. I no.
I ogólnie propos tego filmu ze 100 dni, ja pomyślałem, że no, lepiej będzie nie robić tego filmu, bo po prostu kto by chciał zobaczyć, co tu robiłem, no niech sobie po prostu obejrzy wszystkie filmy, też będzie wiedział. I przynajmniej więcej wyświetleń będzie z tego. Logiczne chyba, nie? To może kiedyś zrobię, ale nie wiem. Chyba muszę go zniszczyć. Oczywiście nic ciekawego. Sobie potkę, żeby jak coś miał mało HP, miał jakiś problem, to żeby sobie ją wypić. Nie wiem, czy coś tutaj będzie. Ja spróbuję się tam wkopać. Nie. Zostałem efekt ciemności. Trzeba uciekać. Oczywiście jeszcze więcej tych zlutuję miast, bo tutaj jest dobry lód może być, na przykład koksy. Tylko potrzebowałbym po pierwsze Swiftnik chyba tam 4 albo 3, nie pamiętam, jaki jest maksymalny, żeby szybciej się poruszać. I jakieś 3 staki wełny powinny wystarczyć.
Teraz muszę spieprzać, bo chyba się tu ładnie zespi. Jest tam góry. To jest też pełne. To chyba nic ciekawego nie jest. Już tutaj byłem niestety. Ale zobaczymy, może w drugą stronę coś będzie. O, jest skrzynka, jest skrzynka. Stary słipsnik i faja, no oczywiście nic ciekawego. Jak zawsze. Prawie bym wodę na przykład, kurde. No dobra, tu już chyba nic w mieście nie ma niestety. Muszę chyba iść już z powrotem.
Następna część tego filmu to jest po prostu chodzenie po takich cave'ach i kopanie przed siebie, więc ja już w sumie nie żegnam, ale no już nic nie będę mówił, po prostu oglądajcie, widzowie. I no na koniec się odezwę filmu.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu, polecam zasubskrybować ten kanał oraz zostawić lajka i dołączyć na mój serwer Discord.